Pierwszą, aha, dobra, Stanik.
<laughs> A, i oprócz tego, tutaj wymyśliłem z Mergani, że prowadzimy dwa takie jokery. Dwa przedmioty, które chłopacy sobie rozlosują między sobą i będą musieli to założyć do natrysku. One oczywiście, jak się domyślacie, zostawią fajny ślad.
Zobaczymy, co w sklepie będzie, zobaczymy, co wybierzemy. Idziemy.
Idziemy. Mówisz, że kompresor może co? Jak do natrysku to może pod ciśnieniem. Pani mówiła, że to będzie boleć bardzo, ale kompresor mam w domu. To nie, to zobaczymy, kompresor będzie wyjściem awaryjnym. Weźmiemy ten spryskiwacz do chwastów, będziemy szukać.
To będzie dobre.
Będzie dobre, nie? Nada się.
No i to powinno działać, nie?
Pompujemy podciśnieniowo tego.
To w miarę równo powinno rozprowadzać, nie?
Tak, no bo to no.
Tu są dwa takie namioty, kosztuje 150 zł.
My. Dobra, będzie git. Możesz pokazać cenę z internetu, już tam obniżę. Mamy prawie wszystko. Zostały do kupienia tylko dwa jokery. Pierwszy joker to będą gogle do pływania, maska, żeby został fajny biały ślad. A drugi joker, ten gorszy, to będzie <laughs> strój kąpielowy damski. Damski.
Bierz XL, bo ja wiem, kto to wylosuje.
Dobra, no bo no.
Postawione. No dobra, to wybierz się pierwszą czy drugą kartę. Patryk, którą kartę wybierasz? Pierwszą, aha, dobra, Stanik.
<laughs>
<laughs> Najlepsze będzie, jak się zorientują, że to się nie zmywa.
Czemu ktoś się będzie śmiał?
Zabierzemy ich na myjkę.
No.
Nagramy, że jest zmywanie, a to zostaje, kumasz.